Dzisiaj e, będę wam pokazywał, jak fajnie po, jaką fajnie, jak fajnie pobrać z grę z tą grę y, o hulajnogach i nie taką fajną, co możecie sobie różne postacie. No to pokażę wam, jak to się pobiera na sklep Play. Wpisujecie tutaj gry. Sorry, jak źle napisałem, ale tu na przykład y, na przykład tu gry o hulajnogach i chodzi mi o tą grę, po prostu zainstalujecie ją, no i później sobie gracie. No i pokażę wam, jak się w to gra. To jest właśnie ta gra o hulajnogach. Ja tu na przykład, nie wiem, co mi się stało, ja tu na przykład jestem sobie szkieletem. Proszę, dajcie suba, lajka, jeszcze wam przypomnę, żebyście nie zapomnieli. Jakbyście słyszeli różne dźwięki, no to to są dźwięki z gry. No i sobie skaczecie, yy, robicie różne triki, możecie się też wywalić. I po prostu na przykład sobie jedziecie. Pokażę wam jednego trika yy, tutaj i na przykład możecie takie coś zrobić. No i może wam się udać. Albo po prostu zrobić rurkę, tak jak ja tutaj może zrobię. O, tu. I takie coś mi się udało zrobić. No i chyba tyle. No i dawajcie suby, lajka. No i jakieś możecie dawać komentarze, jak chcecie następną grę. No to elo i na razie.